Co teraz mam? Oczywiście super chlebek, ciach, super zabawa. Kindziuk, jakaś tam wschód Polski, wydaje mi się. Tatarzy, Tatarzy, tak, Tatarzy, Tatarzy, Polacy robią kindziuki. Dajemy tak, kindziuk, dajemy briego, dajemy musztę, dajemy to, dajemy e, rukolę i dajemy moje własne pikle, pomidorek. A, na deserek koktajlowy zgniotę go niczym ten kolo z zębami, który się wspinał na fasolę. Ten olbrzym. Cena czterdzieści pięć. Czy wy to widzicie? Czy wy widzicie, co ja dla was robię? Przy dzisiejszych cenach. Jak ja się poświęcam. Docencie to. Docencie to. Proszę Państwa, kindziuk. Polska sztuka, polski styl. Wschód, dobrzy ludzie z dobrym sercem, mam taką nadzieję. Chociaż tutaj we Wrocławiu jeszcze po wojnie są jeszcze ludzie z dalszego wschodu, bo kiedyś Białystok to było w zasadzie centrum. Tak się chyba umawiamy. Białystok, Biała Podlaska, te tereny. Proszę Państwa, do czego zmierzam? Polski styl, polska prawda. Polskie dobre rzeczy, cudowne kanapki dla ludzi sukcesu od wciąż jeszcze, chociaż nie wiadomo jak długo, czy nie pokażę swojej prawdziwej twarzy, ale mówmy się jeszcze na teraz, na tutaj, człowiek sukcesu, Dziki Chili, boski kotek Bombao. Mamy tak, mają muszta, mają muszta. Wchodzi teraz, co wejdzie? Hmm, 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 hmm. Muszę myśleć strategicznie. Aha, rukola. Mamy to, mamy to, wciąż jeszcze to mamy. Rukola i na to cały kindziuk. No, chwalę się ceną za kilogram, ale patrzcie ile płacę. No za mało tego wziąłem, trochę się wstydzę. Lecimy, to jest kindziuk. No jest tego trochę, ale mega cienkie plasterki rozkładamy. Tak powinno być. No, ładne, ładne. Tego dałem trochę. Niby mało, ale dużo cienkich, fajnych plastrów. Tak to powinno wyglądać. Tak powinniśmy się bawić. Czy są takie kanapki w lokalach? Jeśli są, proszę o cynk. Polskie, cudowne, szczere. Od ludzi sukcesu, od ludzi, którzy nie chcą być miliarderami w ciągu dwóch lat, ale w ciągu czterdziestu czterech pokoleń. Ale pychota. Mmm, dobre. Teraz trochę moich własnych pikli. Jakby coś, to link w opisie. Bawimy się. Składamy niedługo. Składamy to. Przyjechała Alicja, muszę się spieszyć, cholera, żeby nie widziała, że robię tutaj jakieś cyrki w tym domu. O Boże, czy wy to widzicie? Czy widzicie tą pracę? Deli Kindziuk, pan Dziki Chili odbiera towar w lokalu z klasą, w lokalu dla ludzi sukcesu. Później będziemy przecinać, nie wiem jeszcze gdzie to będzie. Czy ktoś będzie coś mówił, czy ktoś będzie występował gościnnie. To się jeszcze wszystko okaże. Deli Kindziuk, pan Dziki, C H, czyli Chili. Tak powinno być w dobrej knajpie dla dzikiego. Ja czekam, ja piję łyskacza. Może nie łyskacza o dziesiątej rano, ale pewnie jakiś browar też się czasami tak zaczynało, nawet wcześniej. Czyli co? Kroimy na pół, patrzymy przegląd, patrzymy e, pierścienie, cudowny styl przekrojowy. Wchodzę w to.
Polska kuchnia dla ludzi sukcesu. Deli Kindziuk tutaj czeka na Was. Czeka również połówka na Alicję. Czy się dobrze je? Dobrze się je, dobrze się bawi. Big time. Deli salami picante, Deli Kindziuk. Deli salami picante, Deli Kindziuk. Tak to wygląda, tak się bawimy, tak jemy. Mm. Kindziuk, klasyka. Kindziuk prawda. Jest bardzo dobry smak. Pikle też wciągają nas w pewien polski styl. Jak wiecie, bagle i te wszystkie pikle, emigracja z Polski do Nowego Jorku. Przedwojenna, przełomy wieków dziewiętnastego dwudziestego. Tak było kiedyś. I dalej to robimy. Cudowne żarcie człowieka sukcesu. Mm, to jest dobre. Ja w to wchodzę. Ja to lubię. Klasyka. Deli Kindziuk. Polecam.